Skojarzenie, jakie większość z nas ma z królem Dawidem, to chłopak z obrazka. To urocza postać w otoczeniu owieczek z harfą w ręku. Czasem być może, kiedy wiemy coś na jego temat więcej, myślimy też o tym, że był wojownikiem, królem, kimś wyjątkowym dla historii Izraela. Ale Dawid, kiedy na niego spojrzymy w taki zupełnie Boży sposób, sposób, który chcemy mieć do dyspozycji, kiedy patrzymy na postaci biblijne, kiedy patrzymy na samych siebie, to obraz postaci, w której samo wypełnia się tak naprawdę obietnica Pana Boga. Dawid od samego początku jest przez Boga wybrany, Dawid jest przez Boga prowadzony, Dawid jednak w tym prowadzeniu pozostaje człowiekiem wolnym. I chociaż wydaje się, śledząc opowieść o życiu Dawida, o tym, jak dorasta do pozycji króla i proroka, można mieć takie wrażenie, że będzie to postać idealna. I właśnie w tym momencie, wtedy, kiedy odnosimy już takie wrażenie, na jego postaci, na jego historii, na jego życiu, na jego sercu pojawia się rysa, pojawia się grzech, pojawia się zdrada, pojawia się moment, który jest w stanie tak naprawdę zachwiać wszystkim, co Dawid myślał o sobie, co myślał o swoim życiu, co myślał o obietnicy złożonej mu przez Boga, co myślał i co my myślimy o nim jako o postaci idealnej. Ale to, co jest niesłychanie piękne w Dawidzie i to, co jest też niesłychanie piękne w Bogu, to to, że ta rysa, ten grzech i ta zdrada popełnione przez Dawida nie są czymś, co go zatrzymuje na drodze do Pana Boga. Dawid jest człowiekiem, który nigdy nie przestał pragnąć bliskości Boga. Dawid jest człowiekiem, który nigdy nie przestał pragnąć być blisko, który nigdy nie przestał pragnąć powracać do Pana Boga. Dawid jest człowiekiem, który tęskni, który tęskni przez całe swoje życie. I nawet mając świadomość tego, że zawalił, że zdradził, że popełnił coś, co tak naprawdę rzuca cień na całą jego przyjaźń z Panem Bogiem. Rozpoznając swój grzech, rozpoznając swój błąd, chce do Boga powrócić i zacząć wszystko od nowa w głębokiej pokorze serca. Dlatego, że jest w nim tęsknota za tym, żeby Boga w swoim życiu, żeby Boga w swoim sercu ugościć. Jest taki jeden przepiękny fragment w drugiej księdze Samuela, kiedy słyszymy o tym, jak Dawid, mając już świadomość tego, że zbudował swój przepiękny cedrowy pałac, mając świadomość, że sprowadził już Arkę Przymierza, że to wszystko zaczyna się układać, mając świadomość tego, że jest już o krok od tego, by wybudować świątynię, dla Jahwe, nagle słyszy od proroka Natana, że to nie on będzie tym, który tę świątynię wybuduje. Ale słyszy też jednocześnie, że to nie tyle jest wycofanie się Pana Boga z pewnej obietnicy, którą mu złożył, ale słyszy też drugą część tej obietnicy Pana Boga. Obietnicy, która przekracza wszystkie jego największe pragnienia, największe jego tęsknoty, jego najwspanialsze plany. Dlatego, że Bóg przychodzi do Dawida z obietnicą tego, że to on stanie się początkiem rodu, z którego w pewnym momencie historii wyjdzie Mesjasz, wyjdzie Zbawca narodu wybranego, wyjdzie ten, który przyniesie odkupienie całemu światu. Dawid nie marzył o tym nawet w swoich największych marzeniach, swoich największych pragnieniach i tęsknotach. Dawid nigdy nie sięgał tak daleko. Pan Bóg przychodzi, żeby mu pokazać, że to, co dla niego przygotował, jest znacznie, znacznie większe niż wszystko, czego on jako król, prorok, psalmista, poeta, żołnierz, wojownik, człowiek, który zjednoczył naród, mógł się spodziewać. Bóg przyszedł do niego z obietnicą, która sprawia, że Dawid, słysząc te słowa, siada przed obliczem Pana i mówi: kimże ja jestem, Panie mój Boże, i kimże jest mój lud, że doprowadziłeś mnie aż dotąd. I było Ci tego mało, bo chciałeś mi dać coś znacznie, znacznie więcej. Więc kiedy dzisiaj jest w nas, jest w każdym z nas takie przekonanie, że chcemy czegoś wielkiego, a Pan Bóg nam tego nie daje, to pozwólmy sobie uwierzyć, pozwólmy zaufać temu, że Pan Bóg przygotował dla Ciebie, dla nas taką obietnicę, która jest w stanie przekroczyć każde, największe nawet pragnienie, największą nawet tęsknotę, którą w sobie nosimy. Tak jak Dawid. Zaufajmy Panu Bogu i dajmy się prowadzić, bo ten, który przychodzi, jest najwspanialszym darem, jakiego tylko możemy się spodziewać.